Bitcoin kropka p l. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Analizy Rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc jeżeli już teraz chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniom jakichś konkretnych coinów, to dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym odcinkiem. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam oczywiście w imieniu własnym oraz w imieniu naszego partnera, czyli Ariten, oferującego gamę produktów dla każdego w świecie krypto, począwszy od indywidualnych inwestorów, traderów, przez projekty kryptowalutowe korzystające z bramki płatniczej Gateway, czy też kantory stacjonarne. No i przypominam Wam oczywiście o wciąż obowiązującej promocji. W opisie pod tym dzisiejszym materiałem znajdziecie dwa kody rabatowe. Pierwszy to raport dwadzieścia pięć, który daje Wam dwadzieścia pięć procent rabatu na pierwszą transakcję w kantorach Ariten. Drugi to raport dziesięć, a więc dziesięcioprocentowy rabat na każdą tym razem już kolejną transakcję w kantorach Ariten. No i cóż, bez zbędnego gadania myślę, że możemy przejść do tego, co dziś najistotniejsze, a więc do analizy i standardowo, jak zwykle, rozpoczynamy od omówienia bieżącej sytuacji na notowaniach Bitcoina, którego cena, choć doświadczyła w miniony weekend jeszcze z początkiem tego tygodnia niewielkiego wzrostowego odbicia, to i sesja wczorajsza i dzisiejszy poranek przyniosły ze sobą już zdecydowanie, zdecydowanie bardziej ponure nastroje, w efekcie czego Bitcoin ponownie osunął się poniżej sześćdziesięciu jeden tysięcy dolarów. No i tak naprawdę jeśli chodzi o perspektywy takie krótkoterminowe, no to warto tutaj brać pod uwagę to, że notowania najstarszej z walut wirtualnych znajdują się na granicy niemalże technicznego wsparcia w wysokości sześćdziesięciu tysięcy trzystu dolarów. Przełamanie tej bariery mogłoby natomiast zainicjować dalszy ruch spadkowy w kierunku czy to pięćdziesięciu siedmiu tysięcy dolarów, pięćdziesięciu trzech tysięcy dolarów albo nawet czterdziestu ośmiu tysięcy dolarów, bo tam kolejno, e, znajdują się, zlokalizowane są kolejne pułapy wsparcia. Oczywiście być może będzie tak, że Bitcoin nie osunie się dzisiaj poniżej tego technicznego wsparcia. Być może utrzyma się na granicy tego wsparcia, nieco powyżej tego wsparcia dzisiaj. Być może, jeżeli będzie w stanie, to utrzyma się nawet na granicy tego wsparcia jeszcze jutro i w piątek przed południem. I dopiero tak naprawdę piątkowe dane z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych być może będą katalizatorem do jakiejś większej zmienności. Zmienności, która mogłaby albo przyczynić się do odbicia od tego pułapu i napędzić rajd wzrostowy podobny do tego, który obserwowaliśmy między innymi trzeciego maja tego roku, kiedy Bitcoin wzrastał o trzy tysiące osiemset dolarów, albo w przypadku lepszych danych z rynku pracy mogłoby dojść do spadku Bitcoina podobnego do tego, który obserwowaliśmy siódmego czerwca, również podanych z rynku pracy, wtedy okazały się one lepsze i wtedy Bitcoin tracił ponad tysiąc czterysta dolarów, więc w mojej ocenie warto będzie czekać na te piątkowe dane. Ja więcej na ich temat razem z prognozami i tak dalej mówiłem już w materiale poniedziałkowym, więc nie będę tego powtarzał. Kto poniedziałkowego materiału nie widział, to zachęcam do zapoznania się przynajmniej z tą pierwszą częścią, z tą stawką właśnie na temat danych Na temat danych makro, natomiast w mojej ocenie tutaj póki co warto obserwować, co się będzie działo na Bitcoinie właśnie w rejonie tego właściwie no, obecnie testowanego wsparcia, no bo jesteśmy już bardzo, bardzo blisko pułapu sześćdziesięciu tysięcy trzystu dolarów. Strefa bardzo istotna, strefa, która w mojej ocenie wyznacza dość ciekawe wsparcie, ale jest to też strefa, która da się pokonać. To nie jest strefa nie do przejścia, to jest jak najbardziej poziom, poniżej którego Bitcoin może się osunąć. Tylko że gdyby tak się stało, no to niestety należałoby się przygotować na to, że te spadki być może będą nieco większe i być może będą trwały nieco dłużej, w związku z czym być może nieco dłużej musielibyśmy też czekać na powrót Bitcoina na ścieżkę wzrostów. Mówię powrót, bo ja w dalszym ciągu, może naiwnie, ale jednak wierzę w to, że to, co obecnie obserwujemy, jest tylko formą korekty, formą rynkowego odreagowania po wcześniejszych wzrostach i formą rynkowego odreagowania przed kolejnymi rajdami wzrostowymi. Rajdami, które napędzane mogą być między innymi przez kampanię prezydencką, wygraną Donalda Trumpa w wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, obniżki stóp procentowych przez Rezerwę Federalną. W dalszym ciągu sporo mówi się na temat oczywiście jeszcze kwestii związanej z dopuszczeniem już do obrotu giełdowego E T F-ów na Ethereum i pojawiły się nawet plotki, że być może takie instrumenty pojawią się jeszcze przed końcem tego tygodnia. Na ten moment są to oczywiście tylko jakieś luźne sugestie. Natomiast jeśli chodzi o wpływ E T F-ów spotowych Ethereum na rynek kryptowalut, no to trzeba powiedzieć sobie otwarcie. Tutaj eksperci są dość mocno podzieleni, bo są tacy, którzy prognozują, że na przykład Ethereum wzrośnie do granicy sześciu tysięcy pięciuset dolarów jeszcze przed końcem tego roku, ale są i tacy, którzy uważają, że E T F-y na Ethereum nie odniosą takiego spektakularnego sukcesu, jaki odniosły E T F-y na Bitcoina. Przypomnijmy, zatwierdzone w połowie stycznia tego roku i tam naprawdę przełożyło się to na całkiem wyraźny wzrost notowań pierwszej kryptowaluty. Zresztą te napływy kapitału do e, tych instrumentów, do instytucji, które e, odpowiadały, czy odpowiadają w dalszym ciągu przecież za e, właśnie emisję E T F-ów na, na Bitcoina, były bardzo uważnie śledzone. Zresztą sam wielokrotnie Wam o tym wspominałem i wskazywałem, jakie były napływy, jakie były odpływy i to bardzo mocno było skorelowane z notowaniami Bitcoina. Tu, jeżeli chodzi o Ethereum, zdania są dość mocno podzielone. Niektórzy uważają, że to będzie podobny sukces, inni uważają, że nie wiem, że tym razem to będzie totalna klapa i żadnego większego przełożenia na Ethereum mieć to nie będzie. Natomiast patrząc stricte technicznie na Ethereum, no to warto zwrócić uwagę, że notowania tej kryptowaluty już od kilku ładnych dni utrzymują się w bardzo wąskiej konsolidacji. Dolne ograniczenie tego układu w mojej ocenie wyznacza wsparcie w rejonie trzech tysięcy trzystu pięćdziesięciu dolarów, czyli poziom, który właściwie teraz testujemy. Górne ograniczenie to z kolei opór w rejonie trzech tysięcy czterystu sześćdziesięciu dolarów, a więc granica, od której obil-, odbiliśmy się tak naprawdę w miniony, e, w miniony poniedziałek. Jeżeli weźmiemy pod uwagę do tego wszystkiego, że konsolidacje są formacjami korekcyjnymi, co oznacza, że rynek częściej niż rzadziej wybija z nich w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem i dostrzeżemy, że w tym przypadku ten wcześniejszy ruch był spadkowy, no to wybicie dołem, czyli spadek poniżej obecnie testowanego wsparcia, przynajmniej z matematycznego punktu widzenia wydaje się nieco bardziej prawdopodobny, a to z kolei mogłoby przełożyć się na dalszą wyprzedaż notowanie Ethereum i kurs tej kryptowaluty mógłby zmierzać czy to w kierunku trzech tysięcy dwustu siedemdziesięciu albo nawet w okolice trzech tysięcy dwustu, czy właściwie poniżej trzech tysięcy dwustu dolarów, gdzie zlokalizowana jest, czy gdzie przebiega właściwie obecnie linia tendencji wzrostowej, kreślona już od dołków z połowy października ubiegłego roku, przez dołki z drugiej połowy stycznia tego roku, przez dołki z połowy maja i tak dalej, więc też bardzo, bardzo fajna linia, której w mojej ocenie nie można w żaden sposób lekceważyć. No i okej, przejdźmy do projektów, które to Wy zaproponowaliście do przeanalizowania w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami, więc tylko przypomnę, że jeżeli chcielibyście, abym przeanalizował jakieś konkretne coiny w przyszłym tygodniu, to śmiało dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym materiałem, a my bez zbędnego gadania przechodzimy do notowań Chiliz, projektu, który doświadczył spektakularnego spadku i to tak nie oddaje, to słowo spektakularny spadek i tak nie oddaje tego, co się tutaj tak naprawdę wydarzyło. Natomiast ostatnie dni przyniosły całkiem wyraźne wyhamowanie tego rajdu spadkowego. Wyhamowanie to jednak jedno, a reakcja popytowa to coś zupełnie, zupełnie innego. I w tym przypadku niestety, ale mamy do czynienia tylko z tym pierwszym, czyli wyhamowanie rajdu spadkowego, ale żadna większa presja popytowa wskazująca na nadchodzące odbicie wzrostowe póki co w mojej ocenie się w tym miejscu nie pojawiła. W związku z czym wciąż istnieje niemałe zresztą prawdopodobieństwo, że Chiliz będzie kontynuować rajd spadkowy. A jeżeli kurs tej kryptowaluty osunie się poniżej obecnie testowanego wsparcia, zlokalizowanego gdzieś w okolicy siedmiu i pół centa, to tak naprawdę mógłby on zmierzać dalej na południe w kierunku sześciu i pół centa albo pięciu i pół centa, no bo tam ja kreślę kolejne pułapy wsparcia. Zresztą myślę, że one bardzo ładnie na wykresie, który teraz widzicie, są tutaj, e, przedstawione. Dobrze, lećmy dalej. Zerknijmy sobie na to, co dzieje się aktualnie na notowaniach Algorand. A Algo doświadczyło w ostatnim czasie dość fajnego odbicia wzrostowego. Szkoda tylko, że ta zwyżka zatrzymała się w rejonie właściwie najbliższego chyba dostępnego oporu, czyli granica mniej więcej piętnastu centów, u mnie na wykresie czternaście przecinek osiem, więc zero czternaście osiemdziesiąt, pułap testowany tu jako wsparcie, tu jako opór, tu jako wsparcie, tu jako wsparcie, tu jako wsparcie, tu jako opór. Co prawda notowania Algo podjęły wczoraj próbę wyjścia powyżej tego pułapu. Dziś o poranku podejmują próbę zanegowania tego wczorajszego wzrostu. No i oczywiście wiele będzie tutaj zależało od tego, jak zakończy się dzisiejszy dzień, bo jak ja analizowałem ten wykres kilkanaście minut temu, to notowania Algo były niżej i wówczas ten układ świec wczorajszej i dzisiejszej tworzyły prospadkową formację objęcia bessy. Teraz już takiej formacji nie tworzą. Jak będzie do końca dnia, czas pokaże. To jest idealny przykład potwierdzający to, że nie należy interpretować świec, które się jeszcze nie domknęły, bo w momencie, w którym ja nagrywam ten materiał, jest godzina ósma pięćdziesiąt osiem, co znaczy, że do końca dnia jest, pozostaje nam tak naprawdę jeszcze kilkanaście godzin. Ba, w momencie, w którym Wy oglądacie tą analizę, sytuacja już może wyglądać nieco inaczej. I w mojej ocenie, jeśli chodzi o krótkoterminowe perspektywy dla Algorand, no to ważne będzie to, jak zakończy się ta dzisiejsza sesja. Bo jeżeli koniec końców, pomimo porannego spadku, ten środowy handel zakończymy wzrostami i utrzymamy się powyżej pokonanego wczoraj oporu, teraz oczywiście wsparcia, no to ta zwyżka mogła być kontynuowana, czy to w kierunku piętnastu i ośmiu dziesiątych centa, albo nawet siedemnastu centów, bo tam zlokalizowane są kolejne dwa techniczne wsparcia. Jeśli zamkniemy świecę poniżej wczorajszego otwarcia, czyli poniżej poziomu czternastu i siedmiu dziesiątych centa, więc zero czternaście siedemdziesiąt, wówczas byłby to sygnał prospadkowy wskazujący na potencjał zjazdu notowań Algorand, czy to w kierunku dwunastu i dwóch dziesiątych centa, albo jeszcze, albo jeszcze niżej. Natomiast patrząc nieco szerzej, nieco głębiej, za, e, nieco głębiej zagłębiając się, nieco bardziej e, wgłębiając się w analizy techniczne i strukturę tego, co się tutaj dzieje, no to niestety nawet jeżeli utrzymamy się powyżej tego obecnie testowanego pułapu i nawet jeżeli na przestrzeni kolejnych dni Algorand rzeczywiście będzie wzrastać, to z technicznego punktu widzenia dalej daleko jest nam do tego, abyśmy mogli ebarować jakimś super hurra optymizmem. Dlaczego? Bo strukturalnie momentum tego odbicia wzrostowego jest wyraźnie mniejsze niż momentum tego ruchu spadkowego. To sugerować może kolejną korektę w trwającym przecież od dłuższego czasu trendzie spadkowym. Więc do zmiany trendu jeszcze daleka droga i takie odbicie no niewiele musi tutaj tak naprawdę zmieniać. Być może utrzymamy się powyżej obecnie testowanego oporu i być może będziemy wzrastać na przestrzeni kolejnych dni. Z tym, że potencjał do tego dalszego wzrostu jest tu mocno ograniczony, bo tak jak mówię, kolejny opór to jest piętnaście przecinek osiem centa, następny to jest siedemnaście centów i, i tak naprawdę tutaj te przestrzenie od oporu do oporu są naprawdę bardzo, bardzo nieduże, więc to nie musi być żaden spektakularny wystrzał na notowaniach Algo. Idźmy dalej. Zerknijmy sobie na to, co dzieje się na notowaniach S E I, a Dzieje się niewiele dobrego, bo też rzeczywiście na przestrzeni ostatnich dni doświadczyliśmy tutaj pewnego wyhamowania, wyhamowania w rejonie technicznego wsparcia zlokalizowanego w wysokości trzydziestu dwóch centów i to jest oczywiście fajne, ale podobnie jak na wielu projektach, właściwie na większości altcoinów, nie mamy tutaj żadnych większych presji popytowych, które wskazywałyby na potencjał do odbicia, na możliwość powrotu na ścieżkę wzrostów, nawet odbicia w kierunku czterdziestu pięciu centów, czyli w stronę wcześniej pokonanego wsparcia. Brak reakcji popytowych na przestrzeni kilku kolejnych dni, kiedy kurs utrzymuje się w rejonie technicznego wsparcia, nie jest dobrą informacją, bo to pokazuje, że choć rzeczywiście spadki wyhamowały, to strona popytowa, kupujący nie mają absolutnie siły do tego, aby przejąć kontrolę nad rynkiem. Byli w stanie wyhamować nieco spadki i na tym tak naprawdę ich siły się skończyły. Zabrakło kondycji. I teraz co dalej? Jeśli taka sytuacja będzie się przeciągać przez kolejne dni i przez kolejne dni nie pojawi się żadna większa reakcja popytowa, to każdy taki kolejny dzień zwiększał będzie prawdopodobieństwo, że za chwilę strona podażowa znów może dojść do głosu i może to przyczynić się do próby zejścia poniżej obecnie testowanego wsparcia, a to z kolei w tym konkretnym przypadku mogłoby przełożyć się na dalszą wyprzedaż nawet w stronę dwudziestu dwóch centów, bo niestety, ale dopiero w rejonie dwudziestu dwóch centów ja widzę kolejne techniczne wsparcie, przy którym ewentualnie znowu jakieś wyhamowanie mogłoby się pojawić. Kolejnym projektem, który nie wygląda szczególnie optymistycznie, mimo tego, że na przestrzeni ostatnich dni rzeczywiście doświadczył jakiegoś wzrostowego odbicia, jest Chainlink. Projekt, który rzeczywiście odbił się bardzo fajnie od wsparcia w wysokości trzynastu dolarów, natomiast widać, że on ma spore trudności z tym, żeby wzrosnąć do granicy piętnastu i pół dolara, gdzie ja zlokalizowany mam jeden z ciekawszych oporów. Mówię jeden z ciekawszych, bo niekoniecznie musi być to najbliższy opór. Jak przyjrzymy się nieco bardziej tej sytuacji, to zauważymy, że w pierwszej połowie maja zwyżka zatrzymywała się w rejonie czternastu i pół dolara, czy może symbolicznie wyżej. Tu też ten poziom był testowany lokalnie jako wsparcie, tu jako opór, tu jako opór i teraz znowu jako opór, więc to jest ta sama granica. Teoretycznie w okolicy czternastu i pół centa, czy czternaście, czternaście i pół dolara, czy czternaście dolarów sześćdziesiąt centów mniej więcej, jesteśmy w stanie też wyznaczyć bardzo fajny opór. Opór, który w tym momencie jest testowany i opór, od którego Chainlink mógłby się w najbliższym czasie odbić. Gdyby do tego doszło, no to warto byłoby się przygotować na spadek przynajmniej w kierunku trzynastu dolarów, choć wtedy bylibyśmy już bardzo blisko potwierdzenia prospadkowego układu głowy z ramionami, dla którego to by była lewa, to by było lewe ramię, głowa, prawe ramię. No i ktoś teraz może podnieść argument, ale jak to? Przecież głowa z ramionami to jest układ odwrócenia trendu, sygnalizujący koniec rajdu wzrostowego, początek spadkowego. Co do zasady tak, ale to nie jest na wyłączność. To nie jest tak, że głowa z ramionami może pojawić się tylko jako formacja wskazująca na koniec trendu wzrostowego, bo czasami pojawia się jako formacja korekcyjna. I nawet tego typu scenariusze opisane są w książkach, chociażby w tej Biblii analizy technicznej, czyli Analiza techniczna rynków finansowych Murphy'ego, chyba najpopularniejszej książce na temat analizy technicznej rynków finansowych. Oczywiście do, do potwierdzenia powstania głowy z ramionami jeszcze daleka droga, bo ten układ zostaje potwierdzony dopiero w momencie, w którym wybijana jest linia szyi. W tym przypadku oznaczać by to musiało spadek poniżej trzynastu dolarów. Natomiast gdyby do tego rzeczywiście doszło, no to wtedy należałoby się przygotować na możliwość dalszej deprecjacji i to już z takimi całkiem, całkiem sporymi zasięgami, bo mówimy tu o możliwym spadku nawet w stronę dziewięciu dolarów trzydziestu centów bądź jeszcze niżej. Kolejny projekt, który zaproponowaliście do przeanalizowania na dziś, to JasmyCoin, projekt, którego kurs spada niemalże nieprzerwanie od siódmego czerwca i wiele wskazuje na to, że ta tendencja będzie w najbliższym czasie kontynuowana. Jeśli tu się nic nie zmieni, to w mojej ocenie jesteśmy na dobrej drodze do tego, aby w perspektywie może nie najbliższych godzin, ale najbliższych kilku do maksymalnie kilkunastu dni osunąć się w rejon dwóch i pół centa, więc zero zero dwa pięćdziesiąt to jest granica, która tu była testowana jako opór, tu była testowana jako wsparcie i w najbliższym czasie znów mogłaby zostać przetestowana właśnie jako wsparcie. Kolejny projekt prezentujący się raczej spadkowo niż wzrostowo to Matic, a więc Polygon, projekt, którego kurs osunął się w ostatnim czasie poniżej sześćdziesięciu pięciu centów, później osunął się także poniżej pięćdziesięciu dziewięciu centów i choć na przestrzeni ostatnich dni rzeczywiście on utrzymuje się na względnie stabilnym poziomie, to presji popytowej jakby tutaj brak. W związku z czym, jeżeli to, co teraz obserwujemy, okaże się formą tylko chwilowej korekty, takiego rynkowego odreagowania, to notowania Polygonu mogły powró- powrócić na ścieżkę spadków, a kolejne wsparcie wyznaczające jakiś zasięg dla takiej wyprzedaży w mojej ocenie kreślić możemy na podstawie dołku z września czy też października ubiegłego roku, a więc jest to granica pięćdziesięciu centów. Biorąc pod uwagę obecną wycenę na poziomie ponad pięćdziesięciu sześciu centów, no mamy tu jeszcze tak naprawdę sześć centów potencjalnego spadku do kolejnego e, wsparcia. Następny projekt Hedera Hashgraph, projekt, który też na przestrzeni ostatnich dni wyhamował po tym, jak wcześniej doświadczył sporego spadku, ale widzimy, że nawet te ostatnie godziny przyniosły niemałą presję podażową, bo notowania Hedery osuwają się dziś o poranku o trzy przecinek cztery procent. Jeżeli wybijemy dołem z tej małej konsolidacji, którą tutaj mamy, to w mojej ocenie notowania Hedery Hashgraph mogłyby w najbliższym czasie powrócić w rejon sześciu i ośmiu dziesiątych centa, więc zero zero sześćdziesiąt osiem. Granica, która była testowana jako opór już w sierpniu ubiegłego roku, była testowana jako opór w lipcu ubiegłego roku, a jako wsparcie przetestowana została i pod koniec stycznia, i z początkiem lutego bieżącego roku. Ostatni test natomiast miał miejsce w połowie kwietnia, więc to jest taka dość ciekawa granica, do której myślę, że notowania tego coina mogłyby w najbliższym czasie podążać. Idźmy dalej i zerknijmy sobie, jak prezentuje się bieżąca sytuacja na notowaniach Binance Coina. B N B, kurs osunął się w ostatnim czasie poniżej linii tendencji wzrostowej, tej oczywiście lokalnej linii tendencji wzrostowej.
Cała ta wyprzedaż zatrzymała się przynajmniej chwilowo w rejonie technicznego wsparcia w wysokości pięciuset sześćdziesięciu dolarów, natomiast późniejsze odbicie było jakby marginalne i notowania B N B zamiast wzrastać, to właściwie utknęły w trendzie bocznym, więc możemy tutaj mówić o tym, że obserwujemy swego rodzaju bardzo wąską konsolidację. Były spadki, wzrosty, spadki, wzrosty, spadki, wzrosty, teraz znowu mamy spadki. Biorąc pod uwagę, że wcześniej mieliśmy do czynienia ze spadkami, to i wybicie z tego układu dołem nie byłoby niczym nadzwyczajnym. Jeżeli natomiast do tego by doszło, no to notowania Binance Coina mogłyby zmierzać dalej na południe w kierunku pięciuset pięciu dolarów, bo tam w mojej ocenie zlokalizowane jest kolejne techniczne wsparcie. Idźmy dalej, zerknijmy sobie na następny projekt. Jest to S U I, projekt, który osunął się w rejon technicznego wsparcia w wysokości siedemdziesięciu sześciu centów. No i tak naprawdę, e, i tak naprawdę utrzymuje się tam. Pojawiło się jakieś niewielkie odbicie w minioną niedzielę, natomiast od początku tego tygodnia właściwie notowania S U I już utrzymują się na jakimś takim w miarę stabilnym poziomie. Jeśli natomiast nie odbijemy się, a zejdziemy poniżej tych siedemdziesięciu sześciu centów, no to w mojej ocenie ta wyprzedaż mogła być kontynuowana dalej. No, gdybym miał wyznaczać jakieś wsparcia, to oczywiście możemy sobie brać pod uwagę tutaj te, te granice w okolicy pięćdziesięciu dziewięciu centów jako jakiś lokalny poziom, ale w mojej ocenie zdecydowanie ciekawszym wsparciem jest granica pięćdziesięciu centów. I na koniec tego dzisiejszego spotkania projekt, o którym ostatnio mówi się relatywnie niewiele, a swego czasu przecież był jednym z topowych projektów, mówiono o nim bardzo, bardzo dużo, był chyba, no nie wiem, jeśli chodzi o popularność, jednym z trzech najpopularniejszych coinów po Bitcoinie i Ethereum, a więc Litecoin. Jeśli chodzi o Litecoina, doświadczył on całkiem ładnego spadku, o ile można mówić o spadkach ładnie. Natomiast wyprzedaż ta zatrzymała się w rejonie technicznego wsparcia zlokalizowanego w wysokości sześćdziesięciu ośmiu dolarów i to tam pojawiła się presja popytowa. Całkiem wyraźna, no bo na przestrzeni ostatnich dni notowania Litecoina odbiły aż w rejon siedemdziesięciu siedmiu dolarów, gdzie utrzymują się do teraz. I tak naprawdę wiele będzie zależało od tego, czy odbicie to jest tylko formą korekty i czy za chwilę odrzucimy obecnie testowany opór i wrócimy na ścieżkę spadków, czy wybijemy ponad. W mojej ocenie bardziej prawdopodobna jest niestety realizacja tego pierwszego scenariusza, czyli scenariusza zakładającego, że za chwilę Litecoin może odbić od granicy siedemdziesięciu siedmiu dolarów i powrócić na ścieżkę spadków, które to z kolei mogłoby, mogłyby sprowadzić notowania tej kryptowaluty znowu, czy to w kierunku sześćdziesięciu ośmiu, czy nawet sześćdziesięciu czterech dolarów, bo tam zlokalizowane są dwa kolejne wsparcia. Gdyby natomiast sytuacja wyglądała bardziej optymistycznie niż w mojej ocenie będzie wyglądać, czyli gdybyśmy wybili jednak ponad siedemdziesiąt siedem dolarów, to kolejny opór mamy gdzieś w rejonie osiemdziesięciu, przepraszam, osiemdziesięciu dwóch, osiemdziesięciu trzech dolarów i dalej osiemdziesiąt osiem dolarów i siedemdziesiąt centów. Z mojej strony to by było na tyle, jeśli chodzi o to, co miałem przygotowane dla Was na dzisiaj. Jeśli materiał się podobał, zostawcie proszę łapkę w górę. Dajcie w komentarzu znać, jakie coiny chcielibyście, abym przeanalizował dla Was w przyszłym tygodniu. Ja przypominam, że w opisie pod tym dzisiejszym materiałem macie kody rabatowe na dwadzieścia pięć procent zniżki na pierwszą transakcję w kantorach Ariten, dziesięć procent na każdą kolejną wymianę w kantorach Ariten. No i cóż, wszystkiego dobrego dla Was. Dajcie znać w komentarzu, jakie projekty mam przeanalizować w przyszłym tygodniu i oczywiście słyszymy się w poniedziałek oraz w środę. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!